Witam Państwa jak zawsze sympatycznie i serdecznie. W naszym nieszczęśliwym kraju dzieją się rzeczy przedziwne i to każdego dnia, drodzy Państwo. Ja nie wiem, czy czasami nie powinniśmy myśleć o tym, żeby jakiś film tutaj powstał dotyczący tych problemów Polski, bo to jest materiał i na tragedię, i na komedię, i na wojnę, i na no, wszystkie problemy w zasadzie psychiatryczne można byłoby poruszyć. W Sejmie to znajdziemy wszystko, co, co tylko można i nawet choroby, które jeszcze nie zostały w ogóle stworzone, prawda? No tam jest psychopatia, prawda, patologia wszelaka, socjopatia, kłamstwo jedno wielkie. Ale drodzy Państwo, yy, mamy teraz taką sytuację, że już za niedługo będziemy oprócz, yy, prawda, powitania zbiorowego, narodowego Karola Nawrockiego, który zostanie zaprzysiężony szóstego sierpnia, będziemy także witać jego żonę, pierwszą damę Martę Nawrocką. To będzie wielkie wydarzenie, drodzy Państwo, naprawdę. Wybory jednak są ważne, no tutaj są ważne wybory, marszałek Sejmu potwierdził także, że są ważne i marszałek Sejmu zrezygnował z zostania mężem stanu, bo Lech Wałęsa mu powiedział: okaż się pan chociaż raz chłopem z jajami, unieważnij te wybory i przejmij pan władzę w Polsce do czasu przeliczenia tych wszystkich, prawda, głosów. Ale Hołownia się okazał facetem bez jaj, no i nie odpowiedział na apel Lecha Wałęsy. No Lech Wałęsa to jest też inna dziedzina życia, ja bym chciał powiedzieć, bo jesteśmy przy temacie prezydentów, pierwszych dam, no jego, prawda, żona Danusia Wałęsowa, no to też była wybitna, prawda, dama. No ale w każdym bądź razie Hołownia jednak nie zostanie mężem stanu, bo sprawa była już dawno przeklepana i tam nie chodzi o to, czy te głosy będą liczone, czy nie będą. Po prostu diaspora amerykańska zdecydowała, Karol Nawrocki ma być prezydentem, Tusk nie ma prawa unieważnić wyborów na życzenie niemieckiej Brukseli, tak jak to zrobiła niemiecka Bruksela w Rumunii, więc będzie Karol Nawrocki i jego, drodzy Państwo, żona. Jego żona, no w ostatnim czasie ta Agata Dudowa, no to ona też bardzo fajnie się na tym stanowisku, prawda, prezentowała. No ja myślę, że tak, no tutaj raz na jakiś czas to tam Agata wyszła, coś tam powiedziała, powiedziała parę słów miłych i cieplutkich do tej Oleny, prawda, Zełenskiej, jak to naród polski będzie pomagał, grzecznie służył i to wszystko mówiła nie w imieniu Polaków, to ja nie wiem, co teraz będzie mówiła Ta Marta Nawrocka, drodzy Państwo, będzie krytyka z każdej strony płynąć, jak to się Marta Nawrocka na przykład ubierze, albo będzie tutaj promocja także tych dzieci nawrockich, bo to jest przyszła kadra polityczna Polski. Ale drodzy Państwo, już teraz przechodzimy do sedna tego materiału. Otóż, drodzy Państwo, Ewa Wachowicz zabrała głos na temat Marty Nawrockiej. No i to jest coś wybitnego i to mi się podoba. Ewa Wachowicz, ona była Miss Polonia, słuchajcie, w roku dziewięćdziesiątym drugim. To, to, to dopiero była Miss Polonia, to nie te Miski Polonie tam, czy Miss Polski była i Miss Polonia, bo to wybierane było tydzień po tygodniu, zdaje się. To nie, to dopiero była wielka gwiazda z dziewięćdziesiątego drugiego roku, to ja pamiętam te czasy doskonale, drodzy Państwo. Król Pustkowia był młodziutki, piękniutki, no nie tak jak teraz oczywiście, bo teraz jestem piękny. No ale niegdyś też, prawda, niczego mi nie brakowało, no tylko że gówniarz oczywiście, to pamiętam tamte czasy, jakie to było wydarzenie. Potem została trzecią, zdaje się, wicemiss świata nawet. Takie były czasy, drodzy Państwo. To były czasy jeszcze, gdy ona była gwiazdą naprawdę lśniącą na całą Polskę. O jakież to sukcesy osiągała pani Ewa. I słuchajcie, pani Ewa, bo nie wiem, czy wiecie Państwo, ona była rzecznikiem premiera, rzecznikiem prasowym, tak byśmy to powiedzieli. No tak jak Zajączkowska była rzeczniczką, prawda, Szczekaczka była rzeczniczką Konfederacji niegdyś, tak Ewa Wachowicz była rzecznikiem prasowym rządu w czasach rządów Donalda Tuska. Nie zapominajcie, bo to są lata przecież dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt pięć. Tam wtedy Waldi Pawlak był premierem i słuchajcie, to jest szopka niebywała. Oni wtedy zostali zmuszeni, oprócz całej masy oczywiście yy, działań na szkodę państwa polskiego, bo przecież tam się rozpoczyna tak naprawdę ten cykl niszczenia naszego kraju po roku osiemdziesiątym dziewiątym. To jeszcze wtedy Wałęsa był przecież prezydentem. Ale, drodzy Państwo, oni wtedy zostali z Tuskiem zmuszeni przez Putina do kupienia gazu od Rosji po cenie pięciokrotnie wyższej niż w ogóle cała Europa kupowała. I nawet musieli to zrobić, no takie układy i taką władzę Putin ma nad antypolskimi politykami, nawet nie mogli, drodzy Państwo, tego gazu nigdzie później indziej odsprzedać. No ale to Polacy zapłacą, bo Polacy są przygotowani na to, prawda, formalnie, finansowo, mentalnie, moralnie także do tego, żeby grzecznie służyć temu antypolskiemu rządowi. I w roku dziewięćdziesiątym bodaj czwartym był taki plebiscyt organizowany Złote Usta i także go wygrała Ewa Wachowicz, bo powiedziała, że premierowi się nie odmawia. Słuchajcie, no zrobiła taką karierę, wielka gwiazda, teraz się promuje w, w telewizji, tam jakieś programy kulina-, kulinarne robi.
Ale być, drodzy Państwo, rzecznikiem rządu i powiedzieć, że premierowi się nie odmawia, no to ja bym, drodzy Państwo, naprawdę wziął na wstrzymanie. Ja nie wiem, być może pani Ewa ma także jakieś dziwne związki i kontakty jeszcze z czasów sprzed roku osiemdziesiątego dziewiątego, ale nie będę w to wnikał. Złotousta Ewa Wachowicz udziela teraz rad Marcie Nawrockiej, drodzy Państwo. No, wkrótce będzie pierwsza dama, pojawi się, a na horyzoncie widać nie tylko nowe obowiązki, ale i wyzwania. I Ewa Wachowicz, czyli była Miss Polonia, była rzeczniczka rządu i obecnie gwiazda telewizji, udzieliła jej kilku szczerych i opartych na własnym doświadczeniu wskazówek. Udawanie kogoś, kim się nie jest, od razu zostanie dostrzeżone i skrytykowane. Ostrzega Ewunia Warchołowicz, nie Wachowicz, Warchołowicz. Udawanie kogoś, kim się nie jest. Ja przepraszam, no ale tu wszyscy udają, ludzie drodzy. Tu ja nie wiem, czy wszyscy chodzą w jakiejś formalnej masce nałożonej po prostu na gębę, żeby tylko nie pokazać tego, kim się jest i co się myśli. No bo, przepraszam, no kogo udaje Andrzej Duda? No przecież to nie jest polski prezydent. Kogo udaje Tusk? Uważając samego siebie na przykład za patriotę. On potrafi, drodzy Państwo, na przykład tam wieczorem jakiś wpis poczynić na portalu X, gdzie wygłasza jakieś, prawda, zdanie, pisze w stylu ja jestem patriotą polskim i każdy Polak zachowałby się właśnie tak a tak. Kogo oni udają, drodzy Państwo? No kogo oni udają? Tu wszyscy kogoś udają. Ja nie wiem, czy ten moment, w którym ludzie schodzą na moment z tej areny wydarzeń tego świata, w, w tym tyglu przecież złudzeń wszyscy tkwimy, ale ten moment, w którym już można przestać udawać, to jest chyba rodzaj takiego zniesienia z siebie tego ciężaru, a tutaj Ewa Wachowicz mówi do Marty Nawrockiej, udawanie kogoś, kim się nie jest, od razu zostanie dostrzeżone i skrytykowane. Otóż, drodzy Państwo, to bardzo możliwe, że ktoś tam dostrzeże, prawda, a ja zakładam, że większość tych y, Polaków, y, Poliniaków w zasadzie albo fajno Polaków, to oni niczego nie widzą. Oni niczego nie widzą, no ale jak ktoś z drugiej strony jest przyzwyczajony do tego, żeby zakładać maskę na przykład psa, y, albo twierdzić, że ma się, y, prawda, y, inną tożsamość niż się ma. No to zobaczcie, tego udawania jest dosłownie wszędzie. Wszędzie mamy pełno. Co oni mają dostrzec i co oni mają skrytykować? Na przykład Zachód cały czas udaje, że jest fajny, prawda? Że oni są mili, sympatyczni, że oni wiedzą lepiej od nas, że oni mają prawo nami decydować, prawda? Że jak my pójdziemy za Zachodem, to będziemy tak samo cywilizowani jak oni. To jest też udawanie, bo wiemy, jakie oni mają, prawda, zaplecze takie y, stworzone do tego, żeby grabić wszystkie kraje, gdzie tam, gdzie się nie pojawia y, coś z Zachodu, to tam mamy do czynienia z jakąś grabieżą. Więc teraz, drodzy Państwo, Gdy pani Ewa Warchołowicz była panującą Miss, a później oddała koronę, spotykała się z nieprawdopodobną sympatią. To jest prawda, to jest prawda, ona gdzie się nie pojawiła, słuchajcie, to na serca ludzi kupowała jakby czarodziejska różdżka, prawda, w Ministerstwie Zdrowia zrobiła tam porządek. Ja nie wiem, może pani Ewa Warchołowicz powinna zająć jakiś urząd ministerialny. Ja naprawdę, drodzy państwo, tego nie wiem. Pani Ewa Warchołowicz jest sumą życzliwości innych ludzi, bo ten konkurs Miss Polonia i potem Miss Świata niósł za sobą ogrom sympatii. No ja myślę, że tak. Pani Ewa, jak tam brała udział w konkursie Miss Polonia, to też mówiła, że pokój na świecie zaprowadzi, prawda, że ona będzie dbała o biedne dzieci z Somalii, z Afganistanu, nie wiadomo skąd, wiecie, jakie bełkoty się tam opowiada. Przecież co te dekle teraz wyprawiały na tym konkursie Miss Polski, który, yy, prawda, komentowałem na kanale, to to się aż w ogóle uwierzyć nie chce. Jedna powiedziała, że się nawet będzie chorymi opiekować, słuchajcie. To naprawdę byli też tacy, którzy powiedzieli, były takie panie, które powiedziały, że one, prawda, zajmą się wszystkimi problemami świata, wezmą na siebie. No to nic, że tam troszkę ta kopuła, prawda, umysłowa nie działała zbyt poprawnie, bo wiele z tych pań to miało problemy, żeby zdanie w ogóle złożyć dobrze, no ale problemy to trzeba rozwiązywać, bo trzeba się promować. Więc, drodzy Państwo, jest wielka oczywiście presja internetu i pani Ewa Warchołowicz o tym mówi, w świecie mediów społecznościowych nieprzyjemne komentarze mogą zostawić ślad. Dlatego radzi Marcie Nawrockiej jedno, po prostu nie radzi czytać komentarzy żadnych. Ja właśnie tak robię, mówi Ewa Warchołowicz. Sama prowadzę swoje social media, jestem w kontakcie z fanami, a jeżeli ukazuje się cokolwiek na portalach plotkarskich, albo jak jej ktoś napisze jakiś negatywny komentarz, to ona nie czyta tego komentarza, żeby się czasami nie dowiedzieć czegoś, co jest nieprzyjemne. No bo po co się komentuje? No komentuje się co? Co chcesz powiedzieć panu Donaldowi? Co chcesz powiedzieć? Chcesz pana Donalda zhejtować? Jak się pan Donald poczuje? Albo jak się pani Kwaśniewska na przykład poczuje, gdy ktoś skrytykuje, prawda, że tam y, zrobiła to, czy zrobiła tamto, albo, y, prawda, pan y, Kwaśniewski, który dzisiaj jest bardzo często gościem w programie Wysockiej Sznepf, no bo też ma takie związki z Rosją bardzo bliskie, prawda, to są koledzy po fachu, oni tam dzwonią do siebie, prawda, i wspominają dawne czasy, więc co byśmy mogli tak powiedzieć? No nic nie wolno mówić, jak będziemy krytykować Karola Nawrockiego, bo on obiecuje wiele, że zrobi coś dla Polski, ale za rok już zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ten cały bałagan będzie się, prawda, rozlewał na cały świat. No ale póki co mamy bezcenne i bardzo cenne rady Ewy Warchołowicz, Wachowicz, oczywiście przepraszam za te żarty.
Żeby nie udawać kogoś, kim się nie jest, bo jak się udaje kogoś, kim się nie jest, to to zostanie dostrzeżone i skrytykowane. I bardzo dobrze, dlatego jak udajecie tam kogoś, kim nie jesteście, podszywacie się pod Polaków, ludzi dobrych, yy, będziecie mówić, kto szerzy mowę nienawiści, prawda, że wyście są lepsi, yy, albo nic nie robiąc yy, dla, kur- dla kultury, yy, udają yy, wielkich, prawda, twórców, przedstawicieli i nagle potem jak się im wytyka to, że są yy, ludźmi sprzedajnymi na przykład, albo zwykłymi cwaniakami, manipulantami, to to zostaje dostrzeżone i właśnie skrytykowane. I to by było chyba, drodzy Państwo, na tyle. Pozdrawiam bardzo serdecznie.